Cześć, witajcie w pierwszym filmie z cyklu Doktor M wyjaśnia, w którym zajmiemy się prawami Keplera. Aby móc o nich mówić, będą nam potrzebne dwa znane już Wam pewnie zagadnienia, czyli prawo powszechnego ciążenia i siła dośrodkowa. A więc zaczynajmy. Jan Kepler, autor naszych praw, urodził się w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym w Eiderstadt, zmarł natomiast w tysiąc sześćset trzydziestym w Ratyzbonie. Był to niemiecki matematyk, astrolog i astronom, jeden z czołowych przedstawicieli rewolucji naukowej w tamtym czasie. E, najbardziej znany jest ze sformułowanych właśnie praw opisujących ruchy planet. Prawa te odegrały bardzo ważną rolę, gdyż wykorzystano je między innymi do potwierdzenia teorii grawitacji Newtona. Kepler sformułował trzy prawa opisujące ruchy planet. Były one efektem współpracy Keplera z duńskim astronomem Tychonem Brahe. Pierwsze prawo, pierwsze dwa prawa zostały opublikowane w tysiąc sześćset dziewiątym roku w dziele Astronomia Nowa, czyli Nowa Astronomia. Odkryte w tysiąc sześćset dziesiątym roku przez Galileusza Galileuszowe księżyce Jowisza i ich obserwacja potwierdziły ich słuszność oraz umożliwiły Keplerowi sformułowanie trzeciego prawa i opublikowanie go w roku tysiąc sześćset dziewiętnastym w dziele Harmonices Mundi, czyli Harmonia Świata. Zajmijmy się teraz po kolei wszystkimi trzema prawami Keplera. Pierwsze prawo Keplera mówi o tym, że każda planeta Układu Słonecznego porusza się wokół Słońca po orbicie w kształcie elipsy, a w jednym z ognisk tej elipsy znajduje się Słońce. Tutaj od razu, e, małe dopowiedzenie. Kepler sformułował swoje prawa w odniesieniu do Układu Słonecznego, ale my również możemy je zastosować do innych układów planetarnych, a także do układów na przykład Ziemi z Księżycem i możemy je wykorzystać do opisu także satelitów, które poruszają się wokół Ziemi. Aby móc dokładniej to prawo omówić, musimy powiedzieć sobie, czym jest elipsa. Otóż tak jak okrąg jest zbiorem wszystkich punktów równo odległych od punktu, który nazywamy środkiem tego okręgu, to tak elipsa jest zbiorem wszystkich punktów, których suma odległości od dwóch wyznaczonych punktów nazwanych ogniskami tej elipsy jest też stała.
Elipsa wyświetlona na ekranie zawiera wszystkie ważne elementy, które mogą pozwolić na jej opisanie. I tak punkty F jeden i F dwa to ogniska tej elipsy. A jest odcinek A to półoś wielka. Jest to pojęcie istotne, będziemy go używać w trzecim prawie Keplera. B to półoś mała. C jest ogniskową elipsy, obliczaną według wzoru zaprezentowanego na ekranie. D to odległość kierownic elipsy, czyli prostych, które są do półosi wielkiej prostopadłe od jej środka. E z kolei to mimośród, czyli ekscentryczność elipsy określana za pomocą wzoru wyświetlonego na ekranie. Pojęcie mimośrodu jest również istotne w astronomii, do niego za moment wrócimy. Oczywiście można tutaj zauważyć, że w przypadku, kiedy em, ogniska elipsy zbliżają się do siebie, ona sama zaczyna przypominać okrąg i tak w momencie, kiedy ogniska elipsy znajdą się w jednym punkcie, wtedy półoś mała jest równa półosi wielkiej i mamy do czynienia z, z okręgiem. Mimośród w takim momencie jest równy zero, czyli im elipsa bardziej zbliżona do okręgu, tym mimośród bardziej bliski zeru. Jak to wygląda w praktyce dla konkretnych orbit? Mimośród elipsy orbity Ziemi wynosi zero przecinek zero sto sześćdziesiąt siedem. Dlatego też różnica odległości Ziemi pomiędzy, e, od Słońca pomiędzy peryhelium, czyli punktem najbliżej Słońca, i aphelium, czyli punktem najdalej od Słońca, jest niewielka i wynosi zaledwie dwa przecinek siedem procent krótszej z tych wartości. Możemy przyjąć, że orbita Ziemi jest w przybliżeniu kołowa. Mimośród elipsy orbity Merkurego z kolei jest troszkę większy od dwóch dziesiątych i tu już różnica odległości pomiędzy peryhelium i aphelium to aż pięćdziesiąt dwa procent krótszej z tych wartości. Czyli będąc w aphelium, Mars jest od Słońca półtora razy dalej niż w peryhelium. Natomiast mimośród orbity komety Halleya, która pojawia się w okolicy Słońca raz na siedemdziesiąt sześć lat, jest bliski jedności, czyli w peryhelium znajduje się ona zdecydowanie dalej, dokładnie trochę ponad sześćdziesiąt razy dalej od Słońca niż w aphelium. I ta orbita już jest naprawdę bardzo, bardzo spłaszczona. Drugie prawo Keplera. Dru- drugie prawo Keplera mówi o tym, że promień wodzący planety w równych odstępach czasu zakreśla równe pola. Co należy przez to rozumieć? Otóż załóżmy sobie, że orbitę pewnej planety zaznaczyliśmy na czerwono. W punkcie S znajduje się Słońce. Promień wodzący jest odcinkiem, który łączy punkt S z miejscem na orbicie, w którym znajduje się właśnie planeta.
I tak, według drugiego prawa Keplera, pola, które zakreśla ten promień w jednakowych odstępach czasu, mają być sobie równe. Tutaj akurat na rysunku zaznaczone mamy dwa przykładowe takie pola o równej e, wielkości. Mają być one zaznaczane w jednakowych odstępach czasu. To znaczy, że czas potrzebny na przebycie przez planetę drogi pomiędzy D i C oraz E i F ma być sobie równy. Drugie prawo Keplera ma dość ciekawe implikacje. Mianowicie w peryhelium planeta porusza się szybciej niż w aphelium. No przecież jeżeli pomiędzy D i C i E i F droga musi być pokonana w tym samym czasie, no to będąc bliżej Słońca, planeta porusza się dużo szybciej. Oczywiście to o ile szybciej zależy od tego, jak, jak mocno spłaszczona jest orbita. I tak dla Ziemi, dla której orbita jest w przybliżeniu kołowa, te różnice są naprawdę niewielkie. I w peryhelium Ziemia porusza się z prędkością trzydzieści i trzy dziesiąte kilometra na sekundę, natomiast w aphelium dwadzieścia dziewięć przecinek trzy kilometra na sekundę. Drugi fakt wynikający z drugiego prawa Keplera to taki, że lato jest trochę dłuższe od zimy. I tutaj pytanie dla Was, gdzie jesteśmy zimą, a gdzie jesteśmy latem? Kiedy jesteśmy w peryhelium, a kiedy jesteśmy w aphelium? Trzecie prawo Keplera. Trzecie prawo Keplera jest już sformułowane w sposób bardzo matematyczny, prześlicznym wzorem, a słownie możemy je ująć w sposób następujący. Stosunek kwadratu okresu obiegu planety wokół Słońca do sześcianu wielkiej półosi jej orbity, czyli średniej odległości od Słońca, jest stały dla wszystkich planet w całym Układzie Słonecznym. Wiemy już, że możemy stosować prawa Keplera również dla innych układów, więc można by powiedzieć, że jest stały dla wszystkich układów e, planetarnych. Jeżeli chodzi o sformułowanie trzeciego prawa Keplera wzorem, wygląda to następująco. Stosunek T A kwadrat do A, A do trzeciej e, jest równy T B kwadrat do A B do trzeciej i to jest stałe. W tym oznaczeniu T A i T B to odpowiednio okresy obiegu planety A i planety B wokół Słońca, A A oraz A B to z kolei ich długości ich wielkich półosi, ich orbit. Trzecie prawo Keplera można dosyć prosto wyprowadzić. To wyprowadzenie jednak zakłada pewne uproszczenia. Po pierwsze zakładamy, że orbita jest kołowa, a po drugie pomijamy pewien fakt, który dosyć często też jest pomijany w rozważaniach. Otóż powszechnie mówimy, że Ziemia krąży wokół Słońca. I faktycznie nie jest to wielkim błędem, jednak jeśli byśmy rozważyli dokładniej e, sytuację Ziemi krążącej wokół Słońca, to okaże się, że tak naprawdę Ziemia i Słońce krążą wokół wspólnego środka masy. Jednak przez to, że masa Słońca jest zdecydowanie większa od masy Ziemi, ten środek masy znajduje się w Słońcu. Dlatego też możemy z dobrym przybliżeniem przyjąć, że Słońce jest nieruchome. W przypadku układów, w których ciała mają podobną masę, tak już nie jest. I tak na przykład, jeżeli rozpatrzymy Plutona i jego księżyc Charon, to tam środek masy znajduje się między tymi dwoma ciałami i te ciała krążą wspólnie wokół niego. Jednak zakładając to, te dwa przybliżenia, czyli kołowość orbity oraz to, że Słońce się nie porusza, trzecie prawo Keplera można wyprowadzić w dosyć prosty sposób. I tak, jeżeli mówimy, że Ziemia krąży wokół Słońca po okręgu, to z automatu przy ruchu po okręgu potrzebujemy jakiejś siły dośrodkowej. No jedyne oddziaływanie pomiędzy Ziemią a Słońcem to jest oddziaływanie grawitacyjne, czyli w tym przypadku siła grawitacji pełni rolę siły dośrodkowej. F G równa się F D. Podstawmy znane nam wzory pod te wielkości. I tak otrzymamy G M M przez R kwadrat równa się M V kwadrat przez R. Oznaczenia stosowane w tym wzorze są następujące. G jest stałą grawitacji. M duże to masa Słońca, w ogólności masa tego cięższego, większego obiektu, wokół którego krąży obiekt mniejszy, którego masę oznaczymy przez M małe. R z kolei to odległość między nimi. Po prawej stronie równania mamy jeszcze dodatkowo oznaczenie V, przez które rozumiemy pręd-, prędkość, em, którą ma to małe ciało, w naszym przypadku Ziemia, na orbicie. Po uproszczeniu, tutaj skróceniu małych mas oraz jednego R, e, dostajemy wzór w postaci G M przez R równa się V kwadrat. Wspomnieliśmy już o tym, że ruch jest po okręgu, dlatego też w przypadku ruchu po okręgu możemy za V podstawić dwa pi r przez T. Spójrzcie, że dla ruchu po okręgu, który jest ruchem powtarzalnym, taka wyjątkowa droga to jest cały okrąg, czyli obwód tego okręgu dwa pi r. Wyjątkowy czas z kolei to jest czas jednego pełnego, em, obiegu, czyli tak zwany okres. Dlatego też prędkość dla ruchu po okręgu możemy wyrazić wzorem dwa pi r przez t.
Łącząc to, co dotychczas otrzymaliśmy i podstawiając do wzoru otrzymanego przed momentem wzór na prędkość, dostajemy zależność G M przez R równa się cztery pi kwadrat R kwadrat przez T kwadrat. Uporządkujmy trochę to równanie i przerzućmy na jedną stronę znaku równa się wielkości, które nie zależą od planety, a na drugą wielkości, które są od niej zależne. I tak po uporządkowaniu dostajemy postać G M przez cztery pi kwadrat równa się R do trzeciej przez T kwadrat. Spójrzcie, że po lewej stronie tego równania mamy wielkości, które w danym układzie planetarnym będą zawsze takie same. G jest stałą grawitacji, taką samą w całym wszechświecie, a przynajmniej tak uważamy. M jest masą centralnego ciała w danym układzie planetarnym, czyli w przypadku Układu Słonecznego będzie to masa Słońca, która jest niezmienna dla wszystkich planet. cztery pi kwadrat jest to oczywiście wartość stała. Po prawej stronie z kolei mamy wielkości, które zależą już od tego, jaką planetę rozpatrujemy. I tak R jest jej odległością od Słońca, a T będzie okresem obiegu tej planety wokół Słońca. Obróćmy to równanie em, tylko po to, żebyśmy mogli z niego otrzymać wprost trzecie prawo Keplera. Spójrzcie, że przed momentem otrzymaliśmy zależność cztery pi kwadrat przez G M równa się t kwadrat przez r do trzeciej. Jak już powiedzieliśmy, lewa strona tego równania jest stała dla danego układu planetarnego. To znaczy, że skoro dla każdej planety, którą będziemy obliczać, lewa strona jest stała, to również prawa strona tego równania jest stała, czyli t kwadrat przez r do trzeciej równa się konstans. A na pewno doskonale pamiętacie, że trzecie prawo Keplera było sformułowane w bardzo podobny sposób. Jedyną różnicą jest tylko oznaczenie występujące w mianowniku. Ale przecież my założyliśmy sobie, że nasza planeta porusza się po okręgu, a w przypadku okręgu, rozumianego jako elipsa, półoś mała jest równa półosi wielkiej, jest równa promieniowi okręgu, więc tak naprawdę otrzymaliśmy dokładnie trzecie prawo Keplera. Gdzie można wykorzystać prawa Keplera? Otóż pierwszą rzeczą, którą możemy dzięki prawom Keplera zrobić, jest obliczenie masy Słońca czy Ziemi lub jakiegokolwiek innego obiektu, wokół którego krąży inny, mniejszy obiekt którego cechy orbity znamy. I tak spójrzcie, otrzymana przez nas postać trzeciego prawa Keplera daje się w prosty sposób przekształcić we wzór na m. A m jest to masa obiektu, wokół którego krąży drugi, mniejszy obiekt, którego orbitę znamy. Zakładając, że chcielibyśmy policzyć masę Słońca, jakie dane musimy wykorzystać? cztery pi kwadrat i g są to wartości stałe. Za r natomiast podstawiamy średnią odległość Ziemi od Słońca, za t okres obiegu Ziemi wokół Słońca. Obliczona w ten sposób masa Słońca jest obarczona pewnym niewielkim błędem, jednak pamiętajcie, że zastosowaliśmy tutaj pewne uproszczenia, kołowość orbity i to, że Słońce się nie porusza. Jednak mimo to i tak ten wynik jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Zachęcam do samodzielnego obliczenia tej wartości. Drugą sprawą jest na przykład wyznaczenie odległości Ziemi od Słońca dla planety innej niż Ziemia. I tak załóżmy sobie, że chcemy wyznaczyć odległość Saturna od Słońca. Jak to możemy zrobić? No tutaj w tym przypadku korzystamy już z prawa Keplera sformułowanego w sposób bezpośrednio wynikający z jego słownej interpretacji. I tak, za planetę A podstawiamy dane Ziemi, za planetę B, przyjmijmy, że będzie to Saturn, podstawiamy pod T okres obiegu Saturna wokół Słońca, który możemy odczytać z obserwacji. Jedyną niewiadomą będzie A B, czyli średnia odległość Saturna od Słońca, którą możemy w prosty sposób wyliczyć. To tyle, jeśli chodzi o prawa Keplera. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.